Julia, przegrywamy 1-3 z grupą Azoty Chemikiem Police i tym samym kończymy przygodę w europejskich pucharach. Ale ten pierwszy set bardzo dobry w naszym wykonaniu i tak napawał chyba optymizmem, prawda?
Myślę, że my zagraliśmy naprawdę fenomenalnie ten pierwszy set. Ciężko jest podtrzymać aż tak świetny gdzieś tam procent w tylu elementach. Jeszcze nie spojrzałam w statystyki, ale tak czułam, że chyba na bezbłędu tam praktycznie zagraliśmy i wszystko wchodziło. Ten drugi set przede wszystkim też Chemik zaczął po prostu lepiej. Troszkę nas już od siatki odciągnął i po prostu weszły gdzieś tam na wyższy poziom. My dalej graliśmy dobrze i to nie było tak, że my graliśmy słabo w to spotkanie. My graliśmy naprawdę tyle, ile mogliśmy, to daliśmy. Walczyliśmy na pewno do końca. Na ten moment Chemik jest bardziej doświadczoną drużyną i my wracamy do pracy i zrobimy wszystko, żeby na przestrzeni tych miesięcy, które nam zostały, po prostu dojść do jak najwyższego poziomu i jesteśmy drużyną i cały czas się rozwijamy i indywidualnie i jako ekipa, więc na pewno przykro, że już teraz odpadamy z Pucharu CEV, bo na pewno marzenia były większe, ale chłodna analiza jest taka, że po prostu Chemik był dzisiaj i u siebie lepszym zespołem i musimy się z tym pogodzić w kontekście takim, żeby pracować na treningu i nie zwieszać głów.
No właśnie, bo my już nawet po losowaniu wiedzieliśmy, że najprawdopodobniej zagramy z Policzankami w tej drugiej rundzie, w 1/8 Pucharu. I wiedzieliśmy, że to będzie trudny przeciwnik, jeden z najtrudniejszych, na jakich mogliśmy wpaść. To później pokazało, te kolejne tygodnie pokazały, że rzeczywiście tak jest. No bo dzisiaj trzeba było wygrać 3-0 albo 3-1, co się nie udało żadnej ekipie w tym sezonie, jeśli chodzi o zwycięstwo z grupą Azoty. Także jak wy podchodziliście do tej rywalizacji i do tego dzisiejszego meczu? Czy wiara w takie zwycięstwo, którego jeszcze nie dokonał nikt, była w zespole?
Oczywiście była i to pokazał ten mecz. Walczyliśmy bardzo i naprawdę ja jestem gdzieś tam dumna z tych dziewczyn, bo my w meczach z takim przeciwnikiem zyskujemy doświadczenie jako drużyna i to jest, przypominam, nasz pierwszy mecz, pierwszy gdzieś tam sezon od iluś lat w Pucharze CEV, mówię oczywiście jako klub, ale myślę, że wiele dziewczyn też w swojej karierze to jest gdzieś tam coś nowego i nie chcę tutaj absolutnie gdzieś tam wybierać kogokolwiek, ale taka jest prawda i Jest to dodatkowe obciążenie w kontekście takim, że jest więcej meczu, ale też świetna gdzieś tam świetna okazja, żeby właśnie mierzyć się z takimi przeciwnikami i zyskiwać to doświadczenie.
No właśnie, bo to nie tylko wy jako zawodniczki to doświadczenie zyskujecie, ale także klub, tak jak mówiłaś, wracamy po 10 latach do Europy, trochę się zmieniło, trochę jak kiedy nas nie było, ale to jest fajne, że jako klub się rozwijamy, prawda? Małymi kroczkami idziemy do przodu.
Oczywiście, że tak, że z tego trzeba być dumnym i się cieszyć, że jesteś częścią klubu, który i jakby ty też sprawiasz, że klub jakby coraz bardziej się rozwija, więc ja myślę, że to jest ekstra i ja się bardzo z tego cieszę i zrobię wszystko, żeby być jak najwyżej w tym sezonie i tak jak mówiłam i myślę, że każdy tutaj powie to samo w ekipie.
Bo apetyt rośnie w miarę jedzenia i my chcemy się rozwijać dalej i sięgać jeszcze wyżej.
Dokładnie tak i jakby tak można o tym mówić i przypominać to sobie, ale najważniejsze jest to, tak jak mówi też trener, że najlepszą odpowiedzią jest dobry trening i ja się z tym w 100% zgadzam, bo na takich limitach, gdzie już twierdzisz, że jesteś zmęczony, nie możesz, a tu dalej ten swój limit przekraczasz, to wtedy jest właśnie największa nauka i najwięcej się wtedy uczysz. Tak przynajmniej u mnie to by bywało i jest.
Za 3 dni w niedzielę gramy z tym samym rywalem, ale już w lidze. Czy jest taka możliwość, żeby przez te 3 dni zrobić coś takiego, tak polepszyć swoją grę, no żeby wygrać, no bo przecież chcemy wygrywać.
Myślę, że zrobimy wszystko przez te 2 dni, co tylko możemy. Wiadomo, że no, <laughs> nagle nie od razu Rzym zbudowano, tak? I zrobimy wszystko na pewno mentalnie. Jestem pewna, że będziemy walczyć. I wiemy, że potrafimy grać z tym zespołem. Tu chodzi o te mini przestoje i o to, żebyśmy po prostu zachowali tą chłodniejszą głowę, ale przy tym właśnie zyskujemy to doświadczenie i z tego się cieszymy i jestem sama ciekawa tego meczu i mam nadzieję, że kibice będą z nami i będą nam kibicować.
Marlena, 3-1 wygrywacie, awansujecie do kolejnej rundy, ale chyba nie było tak łatwo jak w Policach.
O rany, jestem bardzo szczęśliwa, że awansowałyśmy, wygrałyśmy te najważniejsze dwa sety, bo naprawdę było <laughs> bardzo trudno, ale też się takiego meczu spodziewałyśmy, no bo wiadomo, wiemy, jaki potencjał ma BKS i myślę, że w pierwszym secie zdecydowanie to pokazał.
Czy coś was zaskoczyło w tym dzisiejszym meczu? Czy właśnie ten pierwszy set to było jakieś takie totalne dla was zaskoczenie, że trudno było wam go wygrać, że BKS jakoś zagrał inaczej niż w Szczecinie?
Myślę, że od samego początku postawił bardzo wysokie warunki, trudne warunki. Dobrze zagrywał, dobrze bronił. Myślę, że tego pierwszego seta to zagrał perfekcyjnie. Myślę, że nawet nie popełnił ani jednego błędu. Naprawdę obijały nas, my zagrywałyśmy słabo, przyjmowały sobie. Naprawdę ten pierwszy set w ich wykonaniu był świetny. No ale na całe szczęście gdzieś tam opanowałyśmy te pierwsze nerwy i później już grałyśmy swoje.
Awans powoduje to, że w styczniu też gracie w kolejnej rundzie. Jak daleko chcecie zajść? To znaczy, czy macie jakieś postanowienie, jak daleko w Pucharze CEV zachodzi grupa Azoty w tym sezonie?
Oczywiście, no myślę, że to nie będzie zaskoczenie. No chciałybyśmy, życzyłybyśmy sobie tego, żeby grać w finale i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby tak się stało. No będzie ciężko, bo myślę, że kolejny przeciwnik prezentuje bardzo wysoki poziom, ale no fajnie, fajnie, naprawdę cieszę się.
No dobrze, to my jako BKS zamykamy już Puchar CEV, przynajmniej w tym sezonie. Wam życzymy powodzenia. Natomiast chciałem jeszcze zapytać o ten ligowy mecz niedzielny, bo no sytuacja i los tak sprawił, że gramy już w niedzielę kolejny mecz, tym razem w ramach Tauron Ligi. No i co, pewnie po 3 punkty, tak samo jak w tych meczach w Pucharze CEV?
<laughs> Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby tak się stało, ale jak widać było dzisiaj, spodziewam się bardzo trudnego meczu i wiem, że musimy dobrze zacząć ten mecz od samego początku. A jaki wynik będzie, to zobaczymy. No to jest nasz trzeci mecz, myślę, że się znamy już bardzo dobrze. Szkoda, bo tak naprawdę szkoda, że na tym poziomie już się spotkaliśmy w CEV-ie, ale no niestety to nie od nas zależy. W niedzielę no zobaczymy. Na pewno chcemy wygrać, jak zawsze, a jak będzie, to zobaczymy. O rany, ale się zamotałam.
Dobrze, dobrze, dobrze.